Halo, halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie widzowie. W dzisiejszym odcinku, słuchajcie, jestem znowu z Jeżem, oczywiście jak zwykle. Dzisiaj będziemy rozwalać gigantyczne Lucky Bloki.
Yo.
A co w nich jest? Oglądajcie do końca.
Nic.
I zostawcie subskrypcję oczywiście, bo jest znowu na głowie. Popatrzcie, na jego głowie jest.
No nie, no przestań, ja stąd idę.
A ten miecz, a ten miecz dostałem, e, to zobaczycie za chwilę.
Tutaj wszędzie są gigantyczne lucky bloki, które jak otworzymy,
Wow, ale one fajnie wy... Co się dzieje?
dają takie rzeczy.
Jakie? Przecież ja nic nie mam. A ty coś masz, jakiś efekt. Co żeś zrobił? <laughs>
Też przecież.
Ja nie, ja nie mam efektu, ja, ja się po prostu zjadłem mięso zombiaczka i śmierdzę.
Aha. Ten odcinek będzie polegał na tym, że musimy zebrać itemki z tych oto gigantycznych lucky bloków, a potem...
Ale czemu nic z tego nie leci? Tylko ty to dostajesz, czy o co chodzi?
W sensie leci cały czas, zobacz, cały czas wylatują, z każdego wylatują inne itemki. Możesz otworzyć sobie, podej-, od...
O, teraz widzę!
No nie!
Dostałem miecz! Jak fajnie!
Nie!
Ej, zostaw mnie!
Ja to wydropiłem!
Ale zostaw mnie, bo cię zabiję!
No.
Zostaw mnie. Zostaw mnie.
To jest silny argument, bo to argument siły. Dobra, to co, słuchaj. Proponuję, żebyśmy się rozeszli w dwie strony. Każdy otwiera swoje lucky bloczki.
Jesteś pewny? Czyli znowu chcesz się pojedynkować? O to ci chodzi?
No, mordo, nigdy nie przegapię odcinku, nigdy nie przegapię okazji, żeby cię sklepać. Aaaa!
Mordo. Ten miecz jest za mocny! Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Chodź, oddam ci wszystko, co, co miałeś.
Zipek, po pierwsze, to jest mój miecz.
Przepraszam, chodź, oddam ci też miecz, oddam ci miecz, chodź, przepraszam, naprawdę.
To jest mój miecz.
I naprawdę wstyd. Chodź, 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 serio. Oj, kurde.
A gdzie ty jesteś?
No, tylko z tego Lucky Blocka wcześniejszego. No nie wiem, jakby... A ty gdzie jesteś?
A ja nie wiem, stary, gdzie to jest.
Dobra, czyli co, później ci oddam ten miecz.
Nie, w tym momencie.
Może.
Biegnij dookoła areny, stary, po prostu.
Dobra, biegam dookoła... A co jeżeli biegamy w dookoła areny, jakby wiesz? Poprzy... O, siema.
Wtedy się nigdy nie spotkamy. O, dobra, dawaj.
Ale fajne dźwięki.
Dawaj, wszystko naraz się wyrzuć. Dawaj, szybciej. O, uuu.
Ale proszę mnie zostawić i nie atakować, dobra? Bo będziesz zły wtedy. Wow! Co to jest?
O nie, wydropił zombiaki.
Palący się zombiaki, ja zostawiam je.
Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie.
Baw się z nimi.
Poradzimy sobie. Neterytowym mieczem ze wszystkim da sobie się poradzić.
Uuu, widzowie, to jest to, czego potrzebowałem.
Ostrość pięć. Ale... O nie, Zipek!
Nie, proszę cię, nie mów mi nic, proszę, proszę. Nawet nic nie mów.
Ty widzisz, co się stało?
Co ja dostałem? Regenkę jakąś. Co, co, co się stało?
Nic, nic.
Wither! A! Wither! Ja tam nie podchodzę. No i znowu, czemu mi się jakieś unlucky trafiają? Czy ty mnie trolujesz właśnie i włączyłeś unlucky?
E, nie, stary. Mi się trafił przecież Wither.
Mam... No, no w sumie racja, rzeczywiście.
To jest gorszego niż Wither z Lucky Blocka? Chyba nic.
I co? Co dostałem z tego? Ej, niektóre z nich nic nie dają. To nie są do końca lucky bloki, to są czasami...
Które dają efekty, stary, też. Na przykład jeżeli stoisz w środku.
O, to mój, no! Ty oszuście! A, żartowałem, żartowałem. On ma miecz, on ma miecz, on ma miecz.
<laughs> No właśnie, nie zadzieraj ze mną, Zipek, dlatego że możesz przypadkowo stracić zęby.
<laughs> Dobra, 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 niech ci będzie.
Uuu.
A ty, ty stracisz stopy.
O nie, piętnasty level?
Bo, bo...
Jak ja wbiję piętnasty level niby?
Bo za bardzo śmierdzą.
Który ja mam?
Wow! Nie! Nie, proszę, nie będę mógł rozwalić Lucky Bloku, proszę idź. No i dupa. I super, dzięki.
Co ci się stało cię?
Mogę rozwalić? O, mogę dalej jednak. Ej, do, i dostałem Swiftnessa, fajnie. O, elo, stary.
O, dobra, Zipek.
Fajnie, że mam przyśpie... Wow! Nara! Ło, konik!
Stary, czekaj, muszę go pokonać, ja muszę wbijać levele, stary, to jest dla mnie najważniejsze.
Konik. A po co ci levele? Nie rozumiem.
Jest, jest.
Nie wiem, czym ty się zajmujesz w ogóle.
Cały level wbiłem. Stary, potrzebne mi levele, zaufaj mi. Jak będę miał...
Ale O P. Słuchajcie, ale go rozwalę. Ale to będzie proste. Nawet bez broni mogę go rozwalić.
Stary, nie rozwalisz mnie.
Nie, czemu? A co dostałem?
Gwarantuję ci, że mnie nie rozwalisz nigdy.
O! Instant healthy! Ale O P, ale O P.
Ej, czemu ty masz tyle w ogóle lucky bloków?
A nie wiem, bo biega dookoła i otwieram wszystkie.
A ja, ja nic nie otworzyłem jeszcze prawie, że.
A, i dobrze ci tak. Ej, dobra, zakładam to, widzowie. Patrzcie na to, jak lecę. Puu. Jestem szybki Bill.
A gdzie jest więcej tych lucky bloków?
Pyk. I...
Są w ogóle jeszcze?
Są dookoła, ja przez cały czas... O, pająki. Gigant! Pająk gigant.
Co?
Czegoś takiego jeszcze nigdy w życiu nie widziałem. I Wither. Doszedłem do Withera.
No nie, lucky block, który daje zatrucie!
<laughs> Dobrze ci tak. Ej, co ty na to, że jeszcze przed walką zrobimy tradowanie? Zróbmy coś takiego nowego.
Eee,
No i znowu szkielety, no. Spaduwa. Mo-
nie wiem, stary, czy chcę się z tobą tradować. Czemu miałbym?
No nie, on tu jest. O Boże. Dobra, pająk za tobą. Pająk za tobą.
Dobra, dzięki, bo mi jest potrzebny tylko i wyłącznie level, stary, akurat.
Ej, który masz level? Jak ty śmiesznie biegasz w ogóle?
Czwarty.
Co ty, czemu ty masz takie ręce do przodu wyłożone? Po co ty tak wykładasz te ręce?
A nie wiem, nie wiem. O, dobra, kolejny levelek będzie wbity, kolejny levelek będzie wbity, już piąty, stary.
Dobra. Ej, gdzie te lucky bloki? Ja ich nie widzę.
E, mam wrażenie, że musimy, stary, zacząć expić powoli, wiesz?
Ale jak expić? Czemu expić?
No bo zobacz, chodź. Zapraszam cię na arenę, do samego środka.
Okej, biegnę.
I tutaj masz takich ziomków, stary. Za trzydzieści...
Poczekaj. No jestem. Eloszka.
Zobacz, tutaj masz takiego gościa, z nim możesz się tradować ogólnie.
No.
I możesz kupować nowe lucky bloki, stary, nie?
Ale za co? Za co? Ej, ja nie mogę się z nim tradować.
No, na, najpierw drewno.
A, bo ty się tradujesz, okej.
Mój, za drewno, stary.
Ej, co jest Endermany? Endermany. Posuń się. Teraz moja kolej.
Jaki Enderman?
Ale za drewno?
Co?
To był Enderman. O, tam jest, tam jest. Możesz expić sobie.
No, więc potrzebny nam jest drewno.
Ej, ale tylko za drewno.
Co?
Oni tylko chcą drewno.
No.
O, ale to ja... O nie, o nie, o nie, o nie!
O, Spider
Enderman mnie zabije! A!
Zipek, naucz się bronić.
A, zabij go!
Ja ci pomogę.
Zabij go! Ej, ale ja nie mam, ja nie mam siekierki nawet. No nie, musimy zbudować siekierę, serio, żeby zbierać to drewno?
Stary, musimy zrobić siekierę. Musimy zacząć sami pracować na własne lucky bloki. To jest nowa zasada.
A, stary, no jest problem.
Jaki?
Guardian mi zabrał, że nie mogę kopać.
Eee,
Będę kopał milion lat. I ty też chyba, nie?
mam to samo, stary.
<laughs> Co teraz? Nie możemy pracować.
Wiecie co, widzowie?
Wither! A!
Załatwimy się, jak już obydwaj będziemy mieli siekierki. Co ty na to?
Tak, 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 tak.
Jak ci idzie?
No ja już mam dużo staków generalnie rzecz biorąc, więc...
Ja już jestem wyekspiony i będę próbował teraz handlować, stary. Będę...
Stary, mam czterdzieści pięć diamentów, rozumiesz to?
Cztery... O, już nie mam w ogóle.
Eee, ja, stary, teraz dopiero zdobywam, e, sztabki.
A ty ile?
Diaksy, diaksy, diaksy. Mam piętnaście diamentów.
Diaksy szybciej. Ile? Ile ty nazbiera?
Czyli mam trzy lucky bloki.
Co? A, piętnaście diamentów.
Trzy lucky bloki giganty.
No stary, chodź do mnie.
No.
Trzy, cztery, pięć, sześć. Mamy porówno.
A, a czemu, czemu ty tyle miałeś?
Dawaj, otwieramy, otwieramy, dawaj. Ty po jednej, ja po drugiej.
Dobra.
Pyk, pyk.
Dawaj, o, u, potki.
Ostatni... O nie, no sz... Ile tych szkieletów i się biją jeszcze między sobą, co za durnie.
O tak, tak, expo, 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 ja bardzo potrzebuję, ja bardzo potrzebuję.
Ale po co ci ten exp, bo ja nie rozumiem.
piętnasty level, jest. Mam piętnasty level, w końcu.
Ale po co ci ten piętnasty level?
Stary, zobaczysz.
Ja cię nie rozumiem. Dobra.
Zobaczysz w tym momencie. Ja już idę.
Ej. Pająki, pająki mnie gonią, Boże święty.
A tutaj jest Wither!
No kolejny, serio? Co to jest za R N G w ogóle, widzowie? Co to ma być? Przecież nie dostałem jeszcze ani jednej broni. Jak ja mam się walczyć? Bo ja nie rozumiem. Czy to... A, i otrucie teraz, super.
Ja tam nie wiem.
Super, dzięki, dzięki, super lucky bloki. O, super, woda, woda, ekstra.
O!
Przyda się. No, umieram.
Znalazłeś wodę, ale farciarz, stary. Woda.
Dobra, stary, ja mi się już skończyły. Czyli co, bijemy się.
Już ci się skończyły lucky bloki?
No.
Dobra, wiesz co? Ja teraz idę sobie ulepszać mieczyk ogólnie. Tutaj sobie...
Nie idziesz nigdzie, wracaj tu. Wracaj tu już w tej chwili.
Pyk.
Już w tej chwili bijemy się. Zostaw to.
Jak w tej chwili?
No już się bijemy, dawaj. Gdzie ty jesteś? O, tu jesteś.
Ja mam jeszcze pięć lucky bloków.
A, to ty jeszcze nie otworzyłeś.
O nie, zombiaki! Wszędzie zombiaki!
Dobra, to idę popatrzeć też, co ty będziesz miał. Dawaj, otwieraj. O, level, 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 level. Level.
Po co ci level?
No bo te, tam jest ten, kowadło.
O nie, woda. O tak, cały set diaksowy!
Co? Żartujesz.
Nie.
Żartujesz.
Nie.
Nie, no nie wierzę ci.
Tak, czy ja kiedykolwiek żartowałem?
Nie straciłem.
No może bardzo często, aczkolwiek nie w tym momencie.
Eee, o, o, a!
Co tu się dzieje? Co tu się, co tu się dzieje?
Ale to jest bez sensu, widzowie, ja nie mam w ogóle szans. On ma najlepszy miecz chyba w grze. Najlepszy zbro... Nie, no ja pierdzielę. Co to ma być? Przecież to jest oszustwo jakieś.
Dobra, Zipek, ja mogę się bić! Ja mogę się bić, naprawdę.
No super, super, kozak jesteś.
Haha!
No, teraz to kozak jesteś, nie? Jak sobie pootwierałeś.
Woo!
Dobra, to dawaj, chodź. Na arenę, na środek.
Dobra.
I teraz tak, nie można wychodzić poza arenę.
Upach deszcz. Proponuję weather clear, stary, tak?
Dobra.
Lekkie cheaty, żeby było ładnie.
Dobra, jesteś gotowy?
Uwaga, trzy, dwa, jeden, akcja! Jestem ready!
O nie! No super, super! Jak ty mnie prawie zabiłeś na jedno uderzenie! Ja pół H P w Nie, no kurde.
Ty jesteś ćmą, Zipek, jakąś. Czemu ty się nie palisz? A, masz jabłko miałeś, okej. E, Zipek, ile ty masz życia?
No.
Poza tym wypadłeś poza arenę.
Tak? Ała! A to nie można wypaść? To tak powiedziałem, nie? Przed chwilą, że nie można wypaść.
Tak, tak powiedziałeś. Co jest z tobą?
Cholera jasna.
Czemu ty żyjesz?
Źle powiedziałem. Źle powiedziałem. Ała!
Jest!
Ała!
Zwycięstwo! To było epickie!
Nie było. Kiedyś się zabiję! <laughs>